Mokre łapska, witam. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma S-jebao, spółka z napędem na trzy kółka. I już po krótkim siedmiominutowym wstępie zapraszam na film. No siema. Film będzie podzielony na dwie części. Najpierw będzie rzeczony wstęp, o którym wspominałem, natomiast druga część będzie trochę gadania o glonach, ewentualnie o takich krok po krokach i know-howach, jeżeli chodzi o glony, ale o tym później. Na wstępie, co się S-jebao? Próbując akwarium ratować, ewentualnie zacząć je od nowa w takim spektakularnym stanie, w jakim obecnie się ono znajduje, zacząłem od odpalenia z powrotem zestawu C O dwa. No i tutaj pierwsza rzecz, która się S-jebao, gdyż okazało się, że mój piękny, złożony ponad rok temu zestaw mm, trochę filtracji, troszeczkę reaktora C O dwa, no nie troszeczkę, tylko no po prostu reaktor C O dwa, starając się go złożyć od nowa, okazało się to po prostu kompletnie niemożliwe. I w sumie to nawet nie kumam, <laughs> dlaczego tak się stało. Okazało się, że ponad pół roku temu zestaw zdemontowany, schowany do szafki. Przy próbie ponownego złożenia go, wszystkie te węże na tych wszystkich kolankach, to się wszystko porozsychało. I po pierwsze z każdego miejsca zaczęło mi to ciec. Po drugie, odpalenie całego systemu i odpowietrzenie okazało się być bardzo trudne, o ile nie niemożliwe, a na koniec tak naprawdę pompka zasilająca to wszystko to była pompka od Aquaela, chyba Multicani. Ona działa, ale wody nie pompuje. Ja co prawda na zestawie C O dwa filtracji takiej, takiego reaktora narurowego się nie poddam, bo jest to najlepszy sposób rozpuszczania C O dwa, jaki istnieje. Natomiast na tą chwilę trochę nie mam czasu, trochę nie mam głowy składać tego od nowa. Ja jeszcze do tematu wrócę i sobie to zmontuję. Muszę to zmontować na szerszych wężach, muszę to zmontować na mocniejszej pompce i dam sobie czas. Tymczasem, borem lasem, Zdecydowałem się na zakup takiego okropnego z wyglądu atomizera C O dwa i mój zestaw C O dwa <laughs> wygląda w tym momencie, jest po prostu najprostszy, jest prosty niemalże jak bimbrownia, to znaczy mój zestaw C O dwa wygląda tak, że składa się z butli, reduktora, wężyka, kolanka, dyfuzora, koniec. Nie, sorry, nie koniec. Um, zacząłem sobie badać kwestię, czy na takim dyfuzorku akwarium sto pięćdziesiąt litrów, czy to w ogóle idzie nasycić tym C O dwa. I okazuje się, że przy użyciu komputera i sondy P H okazuje się, że idzie to sprawdzić i faktycznie da się akwarium nasycić, takie duże, nasycić na małym atomizerku. Jedynie co, no to trzeba uspokoić trochę taflę wody i monitorować P H. I tutaj jest kolejna rzecz, która starając się to akwarium naprawić się S-jebao. Moja wina. Kiedy ponad pół roku temu jakby nie tyle czyściłem to akwarium, co starałem się je uprościć. Powyciągałem wszystkie pogniłe rośliny, zrobiłem podmianę i tak dalej. Odłożyłem sondę, elektrodę P H do słoika, no ale żeby, jak wiadomo, sonda nie może wyschnąć, nalałem wody i o tym zapomniałem. Woda ze słoika wyschła, sonda wyschła, sonda się zjebało. Trzeba kupić nową. Na szczęście mam jakąś tam starą sondę jeszcze oryginalną od tego komputera. Ona co prawda też jest do wymiany, bo zanim ona się zastanowi nad P H, które w danym momencie mierzy, to tam mija z piętnaście minut, ale sprawdzając testem kropelkowym mniej więcej się to zgadza. W chwili obecnej P H wynosi pięć siedem. Kolejna rzecz, jaka tam się mm, nie do końca udała, jest lampa U V, którą inteligentnie i cwanie jakby wmontowałem sobie w system filtracji. Po to, na, właściwie to na plecach szafki do akwarium, po to, ażeby w momencie, w którym przydarzy mi się jakiś zakwit pierwotniaków, zakwit wody, ewentualnie po jakichś grubszych akcjach grzebalniczych, to co tam w wodzie nabroiłem, żeby to wytłuc przy pomocy U V.
C. Takiego światła niebieskiego, na które lepiej nie patrzeć. Nieważne. W każdym razie w chwili obecnej, w jakiej znajduje się akwarium, pomyślałem sobie, że to jest dobry moment, żeby tą lampę odpalić. Co prawda nie poradzę sobie ze wszystkimi glonami w ten sposób, natomiast na pewno wytłukę zarodniki glonów pływające w toni wodnej i to już coś tam powinno pomóc. Jakież było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że odpalając rzeczoną lampę, lampa nie działa. Ok. Chińska lampa U V, niezbyt droga. Po ponad roku, dobra, ja rozumiem, że coś może się zepsuć, ale jak wspomniałem wcześniej, ta lampa została użyta może cztery do pięciu razy przez czas około półtora roku i została ona włączona na jakieś dwadzieścia cztery godziny, a poza tym wszystkim nie była praktycznie w ogóle używana. Jedyna forma użytku, na jaką ta lampa była wystawiona, jest, był fakt, że po prostu przepływała sobie przez nią woda. Jak może coś się spierdzielić od nieużywania tego? No, no cóż, no najprawdopodobniej zesrał się ten zasilaczyk do tej lampy, więc może gdzieś uda mi się dokupić, bo zauważyłem, że wpinając tą lampę do prądu, ten żarnik tam mignie czasami, więc najprawdopodobniej nie, nie dopływa, nie dochodzi prąd do tej lampy. Przechodząc dalej do kolejnych kwestii, które się z <clears throat> nie bardzo udały, to zamówiłem rośliny do tego <laughs> akwarium i właściwie to zamówiłem test G H, bo mi się skończył, ale jako że test G H refill kosztował, nie wiem, tam z dziesięć złotych, a przesyłka też prawie z dziesięć, no to sobie myślę, co będę płacił za przesyłkę. Domówię sobie od tego samego e, użytkownika parę rzeczy, konkretnie roślin, wyjdzie taniej. Jakieś pięć dni po złożeniu zamówienia, opłaceniu zamówienia, piszę na Allegro do, do sprzedawcy, a on odpowiada mi, pisze w kwestii takiej, że dlaczego jeszcze nie dostałem w ogóle żadnej informacji, czy ta przesyłka wyszła, czy nie wyszła. A on mi odpowiada, że w przypadku kupna, uwaga, w przypadku kupna więcej niż jednej rośliny w ich sklepie wysyłka może zająć do czternastu dni. Ja zamówiłem chyba z osiem koszyczków, z osiem gatunków roślin, więc nie wiem, mam nadzieję, że analogicznie nie będzie to trwało do momentu wysyłki trzy miesiące.
No wynika jasno z tego, że po prostu sklep sprzedaje rośliny, których na stanie nie posiada. Proszę Was, nie tłumaczcie mi, że tak wygląda w tym momencie świat. Ja wiem, że on tak w tym momencie wygląda, ale co nie zmienia faktu, że czasami mnie to wkurza. Plantika, pozdrawiam. No to tyle w kwestii, co się S-jebao. Druga część filmu chciałbym troszkę poprawić o glonach, jako że świetną mam ku temu okazję, bo mam akwarium w takim, a nie innym stanie. I pod ostatnim filmem ktoś napisał komentarz o treści.
Mokre Łapska, a czy mógłbyś nagrać serię filmów dla ludzi, jak krok po kroku wybrnąć z takiego bagna jak na filmie? Ja kiedyś to przeżyłem i tak jak na filmie zaliczyłem restart i dalej nie wiem, jak działać z takim tematem, więc proszę o filmy. Dla innych może to być pomocne, dla mnie też. Pozdro!
No właśnie. Krokpokroki i nołhały, jeżeli chodzi o radzenie sobie z glonami. Hmm. Jakby ten temat ugryźć? Yy, nasuwa mi się taka myśl, że gdybym ten film dzisiaj nazwał Jak sobie radzić z glonami, to drogi kochany widzu, prawdopodobnie ten film miałby trzy albo i cztery razy więcej wyświetleń niż ma w tym momencie, w którym go oglądasz. Byłby to clickbait. I teraz mam do Was wszystkich pytanie. Ilu z Was poznajdywało w internecie artykuły, filmy, mm, różnego rodzaju właśnie takie krokpokroki i nołhały, takie mm, jakby przewodniki po glonach, jak sobie radzić z glonami. I teraz ręka w górę. Kto wpadł na taki pomysł, że czytając to wszystko, stosując się do tego, to nie działa? Kompletnie. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś wbił się na taki poradnik, jeden lub drugi, i zrobił dokładnie to, co tam było napisane, i akurat mu na tego konkretnego glona to zadziałało, było kwestią przypadku, ewentualnie bardzo wnikliwie posłuchał tego, co autor miał na myśli. Ja, wracając do akwarystyki na przełomie dwa tysiące dziewiątego i dwa tysiące dziesiątego roku, od tamtej pory mm, bardzo często czytam takie nołhały, takie przewodniki, tutoriale, jak sobie poradzić z glonami i mm, przez te jedenaście lat nabrałem przekonania, że tego typu materiały niestety są, nie chcę powiedzieć, że do dupy, mimo najszczerszych chęci autora, mm, są one nieprzydatne. Czemu? Temu, że akwarium nie jest zero-jedynkowe. Ten stary, wytarty slogan, jeżeli chodzi o akwarystykę, że akwarium akwariumowi nierówne i pewnych szablonów, pewnych patentów, pewnych knyfów nie da się przełożyć z jednego akwarium do drugiego i niestety to jest prawda. Jedyną rozsądną, jedynym rozsądnym rozwiązaniem właśnie problemów z glonami, mnie się wydaje, a właściwie jestem tego pewien, jest indywidualne podejście do każdego akwarium. Polega to na tym właściwie, że w akwarium jest, to jest wycięty fragment natury, nad którym my staramy się zapanować, lepiej lub gorzej, i jest tam zbyt wiele zmiennych, zbyt wiele niuansów. Kolejny dowód, a właściwie mm, może nie dowód, ale, ale na pewno wielu z wam, wam to, wielu z was się ze mną zgodzi, że prowadzenie akwarium komuś poprzez Messengera czy przez telefon jest bardzo trudne, o ile nie niemożliwe. To znaczy człowiek, który nawet świetnie zna się na temacie, jeżeli tego akwarium nie widzi na własne oczy, jest mu bardzo ciężko określić, gdzie jest diabeł pogrzebany. Ja rok temu pojechałem do kogoś tam gdzieś w Polskę wykonać, pomóc przy restarcie i kiedy debatowaliśmy przez internet o wiele wcześniej, gdzie tu jest, no, no, był problem z wodą, problem z nawożeniem, parametry wody się nie zgadzały według tego, co, jakie powinny być. Na koniec okazało się, że po prostu problem nawet nie leży w samym akwarium, tylko w drugim pomieszczeniu, tam gdzie był filtr odwróconej osmozy, gdzie po prostu membrana klękła i ten filtr nie filtrował nic. Takich przykładów mógłbym podawać tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja nie pokuszę się chyba o, o filmy krok po kroku, jak radzić sobie z glonami, bo wiem, że nie będzie to do końca przydatne. Po prostu nie da się, nie powinno się kopiować parametrów wody. Do każdego baniaka, do każdego problemu w danym akwarium powinno się podchodzić indywidualnie, dowiedzieć się, gdzie tam w tym jednym konkretnym akwarium jest problem, czy jest za mało filtracji, czy za dużo ryby, czy za dużo, za mało ryby, za dużo karmienia, za mało roślin, za dużo światła, za długo, za krótko. Tego jest w cholerę. Jest po prostu taka masa zmiennych, że yy, skonstruowanie szablonu do walki z glonami wydaje mi się, że jest praktycznie niemożliwe. No dobrze.
Ale skoro łapska tak pierdzielisz, że jest to niemożliwe, to jak masz zamiar poradzić sobie z tym, co tu jest? Na chwilę obecną, jak widać, jest lepiej, ale daleko, daleko do tego, żeby było dobrze. Co z akwarium zrobiłem na tą chwilę? No jak widać, jak już mówiłem wcześniej, założyłem C O dwa, zerwałem tło, założyłem tło jedyne prawilne do roślinniaka. Jako że skasztaniła mi się U V-ka, założyłem kaskadę, która również jest wyposażona w światło U V. Jest to co prawda tylko pięć watów, ale zawsze coś tam w tej wodzie wymieli. Ym... Jeszcze wracając do kwestii S-jebao, to też yy, łapska, właściwie to ja spierdzieliłem temat. Chciałem sobie yy, tak elegancko poprowadzić węże do filtra, tak żeby były tak schludnie na pleckach, żeby nic nie odstawało, i założyłem dwa kolanka na wąż wylotowy. No i tutaj hydraulicy pewnie będą się ze mnie śmiać. Nie przyszło mi do głowy, że dwa kolanka tak skutecznie yy, ograniczą przepływ Unimaxa dwieście pięćdziesiąt, który działa na tym yy, akwarium. Także musiałem wyczyścić filtr. W momencie, w którym jeszcze jest Boruta, wolałem to zrobić. Pozbyłem się tych kolanek, pozbyłem się z systemu tej lampy U V, przeniosłem grzałkę trochę w inne miejsce, przepływową, tą, o której kiedyś był film, i w tym momencie rzeczywiście Unimax dostał swojego dawnego, swojej dawnej mocy wypizgu. Akwarium jest po dwóch podmianach po pięćdziesiąt litrów, więc no wymieniłem już praktycznie w tym akwarium dziewięćdziesiąt procent wody, jaka jest. Miałem gdzieś tam takiego parapeciaka, o którym też kiedyś film robiłem, tam parę gatunków roślin znalazłem, jakąś rotalę, jakąś heterę, coś tam. Także co było, to wbiłem, wrzuciłem kawalątek Salvini i właściwie ja się w tym momencie nie zajmuję walką z tym glonem, bo wiem, że na stan obecny ja z nim po prostu nie wygram. Ktoś by zapytał, Łapska, a dlaczego tego nie zaciemnisz, pizdu i, i po prostu glon sobie zemrze? Prawda. W sumie prawda, można by tak zrobić. Zaciemnić to w cholerę na dobre dwa tygodnie, no ten glon by klęknął. Natomiast yy, Skoro już mówię, że trzeba się akwarium przyjrzeć, gdzie tu jest źródło problemu, no otóż no, jest tutaj podłoże, które wcześniej było nawożone. Jeżeli jakiekolwiek żarcie dla glona tutaj jest, to więcej jest go w podłożu. Zresztą nawet jakby się przyjrzeć, no to najwięcej glona na podłożu. Tam, gdzie światło się spotyka z podłożem, tam spotyka się, spotykają się wszystkie ogniwa pokarmowe dla glona i on, i on, i on bierze swój początek z podłoża, więc na tą chwilę jedyne, co mogę zrobić, to po pierwsze wiedzieć, co się tutaj dzieje w filtracji, w parametrach wody, jakie są poziomy azotu, fosforu, żelaza, potasu, magnezu, wapnia, C O dwa, światła. O właśnie, światło. <clears throat> Wyczyściłem filtr, przemieliłem trochę wody już na parametry, które znam, które normalnie docelowo w tym akwarium działają i działały wcześniej. Wróciłem do świecenia czterema rurami i właściwie można by powiedzieć, że karmię glona, ale nie, ja po prostu już karmię rośliny. Pomyślałem sobie, że zamiast takiego know-how i zamiast takiego krok po kroku, no może droga wychodzenia z tej boruty w tym akwarium będzie jakimś tam know-how, więc ja może postaram się po prostu powolutku, krok po kroku pokazywać, co ja tu robię, co się w tym akwarium dzieje, a właściwie więcej opowiedzieć, dlatego że w tym momencie ja już tutaj wiele nie będę robił oprócz wycierania szyb, podmian wody, dbania o stałe parametry i takiego sukcesywnego zwiększania masy roślinnej. Jak powiedziałem wcześniej, w tym akwarium nie jestem w stanie na tą chwilę z tym glonem wygrać, dlatego że ma on wszystko, co jest mu potrzebne do życia. Nie ma konkurencji pokarmowej w postaci dużej masy roślinnej, ewentualnie nie ma konkurencji allelopatycznej. Allelopatia to jest... A to Mozart kiedyś zrobił o tym film, to sobie obejrzyjcie. Także ja tutaj nie będę się de facto skupiał na zabiciu glona, tylko na sukcesywnym, powolnym dbaniu o rośliny. I to one sobie z tym glonem powinny poradzić. Nie wiem, czy ten film nie wyszedł za długi. Zbyt długie filmy też nie są dobre. Natomiast spinając klamrą, ja uważam, że akurat w kwestii radzenia sobie z glonami jest to bardzo indywidualna sprawa do każdego akwarium.
Jest to też wielokrotnie kwestia trochę wyczucia, trochę intuicji akwarysty i wiedzy na temat tego jednego konkretnego baniaka. Jeżeli ktoś się zawiódł, że ja tutaj nie mówię dokładnie, jak sobie poradzić z tym czy z tamtym, no to przepraszam. Natomiast uważam, że mm, jak masz nitki, to se podnieś azot, jak masz odogonium, to se podnieś C O dwa, albo zdejmij C O dwa, jak to się często y, widzi, albo se dolej tego, albo dolej tamtego, albo oczywiście takich, takich, takich porad jest e, kupę, ale też się wszyscy ze mną zgodzą, że jeżeli pytamy kogoś, kto trochę ma we łbie na ten temat y, o problem w akwarium, to on najpierw zapyta Was, żeby bardzo dokładnie, szczegółowo to akwarium opisać, żeby cokolwiek on mógł na ten temat powiedzieć, bo na oko to umarł chłop i próba rozwiązywania problemów tylko na pierwszy rzut oka jest to, mówię tutaj o akwarystyce, jest to takie troszeczkę wróżenie z fusów. No i tyle ode mnie na ten temat. Myślę, że kolejna seria zabawy mojej z tym akwarium może to więcej wyjaśni na temat, jak sobie z tymi glonami poradzę, bo sobie z nimi poradzę. Tego jestem pewien. Mokre łapska. Dobranoc.
I dwadzieścia trzy minuty dwadzieścia sześć sekund jak psu w dupę. Jak ktoś dotarł do tego momentu, to gratuluję. Nara.